Hmm. Siemaneczko, ja jestem Maquczek, witam was w, no, w którymś to odcinku, w siedemnastym odcinku, w siedemnastym odcinku, tu i tam z baranem, to siedemnasty odcinek. Nie, ja nie przypuszczałem, że ta, prze, że ta wersja będzie, że ta, że to będzie aż takie długie, no ale jakoś jest. No i ta seria jest najpopularniejszą wersją na moim kanale. What? Yy, czy ja tam wziąłem Endermana? Nie, no dobra. Pająk. Creeper. Enderman już sobie poszedł. Ten pająk mnie dobija. Jednak sobie nie poszedł. No mój Boże, ja sobie wyłączę te potwory, bo zaczynają mnie dobijać. No i nie ma żadnego enderka, creepera i te ender nie będzie go tutaj. Ja nienawidzę endermanów. To jest akurat prawda. Ale naprawdę enderman już mnie zaczął dobijać. No dobra. No. Ja wiem, jaki będzie tytuł odcinka. Ten Enderman mnie dobija. No bo on mnie już dobija. Mówię serio. Patrzcie, ile się to kopie. Dziwne, że to, że kilofem się to kopie szybciej.
Hmm. No dobra. Idziemy do mojego tak zwanego magazynu.
To była piękna gra. Ja, ja i Franka to graliśmy. sto trzynaście Kongi. To było takie piękne, bo za, wziąłem z Rumunią sobie flotę tam przejście, nie napisałem do nich na kontaktu na
Hmm. Więc idziemy do mojego magazynu. Magazynu.
tam z Niemcami, nie? W pewnym momencie doszło do tego, że zaatakowałem Niemców, nie?
No dobra, to robimy to tu.
To podpisałem z nim pokój. Generalnie to tak długo. Generalnie ta flota była ciężka naprawdę.
Robimy tyle.
Straty było sto dwieście tysięcy ludzi. Trwała trzy tygodnie. Cały czas wojna. Ogólnie udało mi się Francuz się ja rozkazywałem Francuzowi, gdzie mam wjeżdżać, nie? Niemcowi. Nie mówiłem im, gdzie, gdzie już mam oboz. Żeby wjechał tutaj, żeby go zająć.
No, to już jest, to już jest siedemnasty odcinek tej wersji. No i ja już mam gdzieś tak pięćdziesiąt pięć filmów.
Populacji. Normalnie każda populacja ma albo
A, no i dzisiaj będę miał jeszcze jeden odcinek, ale nie z tej serii. To będzie odcinek z serii.
bardzo atakowali i go będziesz grał więcej, więc chodził na więcej czasu,
Tak się to szybko rozwala.
jeszcze tego,
Wow.
które się organizuje
Dziwne.
się desantuje, nie zajmuje cały
Wyleciało. What? Ale o co chodzi tym Endermanom? Żeby mnie wkurzyć? Nie no, naprawdę. Nie no, dobra. To już chyba będzie koniec tego odcinka. To nara.